Analiza ryzyka składa się z szacowania prawdopodobieństwa i skutku zagrożeń i podatności. Teraz na prostych przykładach omówimy sobie różne zagrożenia, które należy ująć w analizie ryzyka. Mamy pomieszczenie, w którym przetwarzają się dane osobowe. Zwróćmy uwagę, że pierwszym podstawowym zagrożeniem jest to, co widzi się z okna. Tu akurat mamy włączany alarm. Przeanalizujemy to zagrożenie w zależności od tego, co znajduje się za oknem, bo jeżeli będą osobne budynki, z których może ktoś coś podejrzeć, to rozszyfruje nasze tutaj hasło i wejdzie normalnie, wyłączając alarm, wejdzie do pomieszczenia i ukradnie wszystko łącznie z danymi osobowymi. Więc tutaj musimy dokonać tej analizy, a najlepiej w procedurach wpoić ludziom, że zanim załączy alarm, zasłania okno. Kolejnym zagrożeniem jest, że jeśli tędy wchodzą klienci lub osoby obce, to mamy zagrożenie podglądu tego, co robimy na monitorze, czyli tutaj pracownik wykonujący operację danych osobowych będzie widział wszystko, bo wejdzie jedna osoba, wejdzie druga osoba i wszystko widzi. I trzecie zagrożenie to jest związane z tym, że będą otwarte drzwi do pomieszczenia i będzie można spokojnie sobie tutaj ukrytą kamerą sfilmować. Tak dokonuje się analizy ryzyka.